Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co zrobiłem, żeby sprawdzić twardość sprężyn centralnych, jak to funkcjonuje, jak to sprawdzić. Dokładne pomiary będziemy robić w kolejnym odcinku, ponieważ nie mam jeszcze wagi analogowej, także zapraszam. Zacznijmy od tego, jak działa korektor momentu obrotowego. Jak widzicie, tutaj przeciąłem korektor i gdy on jest na samym dole, to sprężyna jest już ściśnięta. Warto o tym pamiętać. Zobaczcie, budowa sprzęgła, jak tutaj widzicie, jest prosta, tak? Sprężyna, gdy nachodzi tutaj z tej strony, opiera się właśnie o tą ściankę, a ta ścianka znowu opiera się tutaj o ten kołnierz, tutaj o to miejsce. I od tego miejsca do tego talerzyka tutaj do środka jest pewna odległość. I sprężyna jest w ten sposób właśnie ściśnięta. I gdy pasek już wchodzi nam na sam dół, ponieważ ścieżki korektora momentu obrotowego ograniczają ten ruch tych talerzy, gdy pasek jest tutaj na samym dole, ponownie jest pewna odległość od dolnej flanszy do góry. Czekajcie, ponieważ tutaj wchodzi sprzęgło i wyżej Wam to nie przemieści się. Ja właśnie zrobiłem, jak widzicie, takie przymiary. Jeden przymiar jest, gdy sprężyna jest w stu procentach ściśnięta, gdy pasek jest na samym dole. Drugi przymiar jest, gdy pasek jest u samej góry, czyli korektor momentu obrotowego jest w tej pozycji. I przy okazji, iż mamy to rozebrane, to pokażę Wam budowę tego. Tutaj mamy dolny talerz z flanszą, tutaj mamy górny talerz, osłonę tych bolców tutaj, które wchodzą. Bolce, jak słusznie mi jeden z widzów napisał, składają się z dwóch elementów, ale nie wszystkie. Z pierścienia i z trzpienia. I ten pierścień z tym trzpieniem obracają się. Nie zawsze ten bolec wygląda w ten sposób. Warto mieć to na uwadze. I gdy serwisujecie sobie korektor momentu obrotowego, gdy macie taki bolec, dajecie tutaj smar, kolejno to nakładacie i smarujecie tak jak wcześniej w filmiku Wam pokazywałem. Ta flansza, jak się przyjrzycie, ma tutaj takie podcięcie. Jest to podcięcie pod o-ring, ponieważ między tą flanszą a tą flanszą znajduje się o-ring właśnie w tym miejscu. On już jest trochę zgnieciony. Kolejno tutaj u góry również znajduje się o-ring na zewnątrz. Kolejno mamy pierścień uszczelniający, uszczelniający na dole, u góry i tak to jest uszczelnione. Więc tutaj jest ten o-ring w tym miejscu. On musi przyjść nad ten element.
Pierścień uszczelniający, o-ring tutaj u góry i również pierścień uszczelniający tutaj na dole. O, widać? Widać. Należy pamiętać, gdy robimy pomiar, musimy tą flanszę tutaj włożyć. Oczywiście jakaś płaska formatka. Jeszcze dużo. Teraz za dużo. I sobie po troszku będziemy luzować. Ok. Tutaj wchodzi. Tutaj również wchodzi. Wchodzi. I teraz z wagi analogowej, to jest ważne, ponieważ waga cyfrowa może Wam się wyłączyć, no i będzie problem. Z wagi analogowej odczytujecie wartość. Im droższa waga, tym lepiej, tym bardziej będzie ten pomiar dokładniejszy, aczkolwiek taka zwykła za czterdzieści złotych, którą będę używać, również zda Wam egzamin. I zapisujemy tą pierwszą wartość, przyjmijmy, to będzie dwadzieścia kilo. Kolejną sprężynę ściskamy do drugiego przymiaru, gdy pasek jest na samym dole. Tutaj mamy, tutaj również nam wchodzi. I teraz przyjmijmy, iż mamy wartość trzydzieści kilo. Sprężyna jest ściśnięta w ten sposób. To tak przymiar nam wchodzi. Ciasno. Tutaj również ciasno wchodzi. I teraz mamy maksymalną wartość i warto tutaj pamiętać, że niektórzy sprężyny wkładają tak długie, iż te zwoje już wcześniej są maksymalnie ściśnięte, co źle wpływa na osiągi skutera. Teraz luzujemy. Także widzicie, za pomocą tych dwóch przymiarów możemy obliczyć sobie twardość sprężyny, jaka jest. Załóżmy, iż seryjnie sprężyna, gdy jest wstępnie ściśnięta, ma wartość dwudziestu kilo, gdy jest ściśnięta na maksa, ma wartość trzydziestu kilo. Więc tutaj pierwsza proporcja sto procent jest, gdy jest ściśnięta wstępnie, a sto pięćdziesiąt procent będzie, gdy jest ściśnięta maksymalnie. I warto podkreślić, iż tuningowe sprężyny w większości przypadków nie będą miały takich proporcji, ponieważ może to być sto procent do stu siedemdziesięciu procent bądź sto procent do dwustu procent. Również względem sprężyn ich ściśnięcia wstępnego może to być dwadzieścia kilo seryjna, tuningowa czterdzieści kilo, więc już to będzie sto procent, tuningowa dwieście procent i warto mieć to na uwadze. A jeszcze najważniejsza rzecz, chcielibyście wiedzieć, jakie to są wymiary, już Wam podaję. dwadzieścia dziewięć przecinek osiem, ten przymiar mniejszy, oraz czterdzieści cztery oraz równe czterdzieści cztery. Oczywiście tolerancja plus minus pół milimetra może być tutaj błędna. Także na razie.